Wychodzimy teraz, drodzy widzowie, na zewnątrz. Zobaczcie jeszcze kolejne obwieszczenia. Sołtys Jan Głuchowski z miejscowości Kokoszeken powiatu gnieźnieńskiego został na mocy prawomocnego wyroku sądu dla spraw wyjątkowych w Posen, czyli w Poznaniu, z dnia dwudziestego siódmego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku za morderstwo dokonane na osobie Niemca Otto Mayer oraz za zdradę stanu skazany na śmierć. Wyrok wykonano w dniu dzisiejszym w Posen dnia dwudziestego ósmego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Nie wiem, gdzie jest tutaj w forcie po prostu, inaczej, coś ci na głowę. Skleroza. Piciu ma sklerozę. A, rozumiem. Dobra, sorry, zapomniałem. Przepraszam was, drodzy widzowie, za sklerozę. Chodziło mi o gilotynę. Nie wiem, gdzie ona jest. Nie udało mi się jej zobaczyć. Zobaczcie teraz wspaniałe miejsce. Wspaniałe, straszne. Jest tu krzyż. Dlaczego? Zobaczcie. Tu są schody. Schody śmierci tak zwane. Schody, po których esesmani zimą kazali schodzić więźniom z kamieniami i tak naprawdę wielu ludzi tu ginęło. Straszne miejsce. Idziemy dalej, zobaczymy, czy uda nam się to zobaczyć z innej perspektywy. Miejsce to naprawdę było straszne. Tutaj ten obóz był nazwany obozem zemsty, czyli obozem, w którym esesmani mścili się na swoich wrogach, tu przed, którzy ich zwyciężyli przed rozpoczęciem drugiej wojny światowej. Teraz dochodzimy do miejsca, w którym była pierwsza komora gazowa. Tutaj właśnie, w tym miejscu, Niemcy zaczęli eksperymentować z komorą gazową, czyli zabijaniem ludzi za pomocą tru-, trujących gazów. To jest naprawdę straszne, ale właśnie to tu było, gdzie teraz wchodzimy. Pierwsza komora gazowa, w której Niemcy zaczęli eksperymentować z zabijaniem więźniów. Wchodzimy teraz dalej. Wejdziemy na górę, zobaczymy
Najlepsze jest to, że żadna woda przez to jeszcze nie przyleciała.
panoramę miejsca, w którym teraz jesteśmy. Wracamy ponownie, drodzy widzowie, w obozie Fortu siódmego. Zobaczcie, Miejsce, w którym jest, które tak pięknie wygląda, w którym ludzie ginęli w strasznych męczarniach. Na tych schodach naprawdę zabijano strasznie ludzi. Kazali również jak zające skakać więźniom. Głowski, modlimy się za Pana, niech Bóg da wam, da Panu wieczny odpoczynek i szczęście w niebie. Suknia więźniarska, czyli kobieca. Historia, która naprawdę dzieje się na naszych oczach. Przepraszam, z drugiej strony przeszedłem. Buchenwald. Ausweis. Ausweis. Módlmy się za tego człowieka, którego teraz widzimy. Wieczny odpoczynek racz mu dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj mu świeci, niech odpoczywa w pokoju wiecznym. Amen.
Zobaczcie, strasznie, co ci ludzie robili z ludźmi. Buchenwald. Idziemy teraz jeszcze do tej strasznej rzeczy, czyli do gilotyny. Zobaczcie. I tu jesteśmy właśnie w tym miejscu. Zobaczcie, gilotyna, na której zabijano więźniów. I pieniek, na którym kładło się głowę.